Witam. Będziemy wymieniać. Pokażę Wam, jak wymienić żarówki na L E D markery. To są dwunastowatowe. Dwie sztuki mają dwanaście watów, czyli jedna ma sześć watów. Kosztuje to grosze. Pokażę, jak wygląda światło z markera i jak wygląda światło z żarówki. Ja u siebie miałem markery, spaliły się już. Jednego akurat miałem okazję kiedyś zmienić, bo się spalił. Ze cztery lata to chodziło. Jedna sztuka cztery lata, druga sztuka dwa lata. No teraz czas na... No tak, żeby dostać się do y, żarówki, odkręcamy wkręty ósemki. Jest ich tutaj, tutaj, wzdłuż to są cztery, pięć. I teraz tak, dwa na y, zderzaku. Przy tej listwie są dwa i tam jeszcze są dwa najprawdopodobniej dwa. No więc yy, sześć na dole, tutaj cztery plus jedna taka czwóreczka i będzie dostęp do całego, do całej lampy, do tego, żeby się tam yy, wymienić żarówkę. Taki ładny żółty to płyn, płyn do spryskiwaczy. I mamy to uwolnione. Możemy to sobie na spokojnie zacząć wyciągać. O, wyszło. Tego nie trzeba otwierać. I całe to ustrojstwo jest w tym miejscu. Tu mamy zaczep. Ten zaczep trzeba podważyć. Od góry pewnie też jest jakiś zaczep. Jak widać, coś tam jest. No to to otworzę i zobaczymy dalej. I teraz tak. Wygląda to tak. Bierzemy długi wkrętak. Wkładamy tutaj od góry. Delikatnie ta część wystaje ponad tą część, więc łatwo jest tutaj podważyć. Tak samo z drugiej. Delikatnie to wychodzi. Jest na uszczelce. Wszystko ładnie. Widzimy, jeszcze mamy tutaj jednego torksika. Tutaj drugiego i to już wyjdzie. Właściwie to cały poziom trudności polega na zdjęciu tej osłony. <clears throat> Tak na szybko. To jest kolor, barwa żarówki. Włożymy tak tylko na sekundkę. Jak to wstać teraz?
Dobra. No i te ringi wyglądają tak. Jakoś tam świecą, słabo je widać, są żółte, pomarańczowe. Dobra, wyciągniemy teraz żarówkę. Założę LEDa i pokażę, jak to wygląda na LEDzie. No, taką barwę daje L E D i taką moc świetlną. Wkładamy go tutaj. No jest dużo ładniejsze światło. Białe przede wszystkim, jak w tych nowych autkach. No więc tak to wygląda, taka różnica. I jeszcze z przodu mamy przed żarówką mamy taki element, jakiś taki filtr. No nie za bardzo wiem, do czego to służy. Jest tam założone, więc też trzeba wyciągnąć, bo żarów, bo L E D jest dłuższy i to przeszkadza, więc to też trzeba ściągnąć. No to skręcamy i zobaczymy, jak to będzie. Yy, ogólnie to są kambasowe LEDy, nie zgłaszają problemów, świecą tak jak świecą, na parę lat starczają przeważnie, yy, wypalają się po prostu coraz słabiej, świecą i tyle. Więc yy, czy polecam? Do jazdy, yy, do świateł do jazdy dziennej to nie. One są za słabe, za słabą moc świetlną mają, żeby to cokolwiek się tutaj, yy, żeby było w dzień nie widać. W nocy to fajnie wygląda, ale w dzień lepiej sobie ustawić trzydzieści procent do światła, żeby nie zużywać ksenona, lepiej użyć trzydzieści procent yy, yy, długich. To ja mam biksenony, to akurat sobie wstawiłem LEDy, więc trochę inaczej to wygląda na LEDach. I u mnie tak to wygląda. Tak wyglądają światła do jazdy dziennej. Czyli ten niekambasowe LEDy za jakieś piętnaście złotych sztuka. Wyłączone kontrola yy, ciepłych, zimnych, yy, ciepła, zimna kontrola yy, spalonej żarówki. Yy, I to hula błędów nie zgłasza.